I ja tam byłem i się bawiłem, ona mi mówi, powiem ci coś. Sznurówka mi się osznurowała, drogi kochanku, zasznuruj mi. Sznurówka mi się osznurowała, drogi kochanku, zasznuruj mi. I ja sznurował, usta całował, usta jej były słodkie jak miód. Nazajutrz rano na pożegnanie, usta jej były zimne jak lód. Nazajutrz rano na pożegnanie, usta jej były zimne jak lód.
Witam serdecznie w miejscowości Rzepiennik Strzyżewski. Siemanko, jestem już na miejscu. Jest Arek, siemanko.
Cześć, cześć.
<laughs> Ale ładne miejsce, spójrzcie. No podobno tutaj jest tego dużo, zresztą pokażę wam, bo już tutaj część rzeczy wyłowiona była wcześniej. O, no są i garnki są, i jakaś miednica, i drobnica. Oho, ho. Nawet siodełko. No, ładne siodełko. No nieźle, nieźle. Trochę z brzegu też puszek widzę zebrałeś. A, to błotnik.
Tak, tak, tego roweru, bo my tu rower wyłowili.
Aha, ale powiem ci, że to jest gruby błotnik jak od jakiegoś motocykla.
No to rower to niby był.
Motorower, nie? No. Fajnie, no to zaczynamy. O, wiaderny jest na swoim miejscu. Tutaj chłopaki mówili, że tu nie wchodzili, bo Arek ma gumiaki. Będziemy tutaj chodzili tak, gdzie tylko gumiaki dadzą radę, a tutaj można ewentualnie rzucić coś. Ale ja tu przeczeszę ten odcinek, no i już jakieś wychodzą drobnice. A tutaj fotel, chłopaki mówili, że też próbowali go wyjąć. Ale siedzi. No jakąś łopatą by się dało go wykopać. Ale niech siedzi. Jakiś fotel od auta. Prawdopodobnie. O, patrzcie, kij na środku rzeki. A tu wisi taki konar, żeby na głowę nam nie spadł tylko. Jakaś piłka. Gumowa piłka dla psa.
Proszę Państwa, mam pierwszy ładny fancik. Myślałem, że magnes złapałem magnesem. Ale to jest chyba jakiś stojan stary. Czyżby tu była miedziucha? Nie wiem. Tak wygląda. Ale w środku jest chyba guma jakaś. O, proszę Państwa, jest jakiś brązowy garnek, właściwie fragment garnka brązowego. Tutaj fotel jest zakopany, ale tak, że nie da się go też wytargać. O, tylko kawałek stopki wystaje. Fotel normalnie, o, tutaj jest siedzisko. Musiał tu długo leżeć, że taki zagrzebany już. Proszę Państwa, mamy coś dużego. O, żebym nie zgubił magnesu tylko. O, niech tu leży. Idzie. No luks. Proszę Państwa, patrzcie, kanka.
Fajnie.
Haha, jaka ładna. O, dziurawa niestety.
Dziura, no.
Będzie na złom. Bo jakby była cała, to bym sobie zostawił. No, ładna.
Patrz, siatkę rybacką też zostawił.
A no.
Trzeba wyściągnąć.
Żeby się jakaś ryba nie złapała.
No.
No możemy pójść tutaj kawałek jeszcze. Skoro już przyszliśmy tyle, to przejdziemy.
Idziemy, tam do końca, tam do końca.
No. O, musimy tego muła wyrzucić ze środka. O! Ło! No i luks.
O.
O, na żywo.
Mam jakiś, nie wiem, co to będzie.
Jakaś szpachelka do ciasta może jakiegoś, nie?
No, do ciasta, no.
Albo do krojenia czegoś, no. Mamy tutaj na brzegu lusterko. Ciekawe, czy jest całe. Nie ma. Nie ma. Ale jest trochę złomiku. Jest trochę złomiku przynajmniej.
Łapę.
O, i będzie garnek. Jest garnuszek.
No ładne, no.
No. W oponie siedział, bo tu jest opona. Nie widać. O, kawałek umywalki. Z łazienki. A wcześniej, proszę Państwa, jeszcze był beret, ale bez antenki. <laughs> O, chyba mamy jakieś szczęki aligatora.
O, fajne. Kawałek piły. Już nie nadaje się do niczego. Ale stara. Tak, tutaj kawałek jeszcze piły. I jest garnek. U, a w garnku jakiś syf. Słoiki.
No, coś przegrzewali trochę.
W tych kamieniach wypatrzyłem fragment gliniaka. Tu jest jedna część. A tutaj druga. Ładny gliniaczek musiał być. A tu trzecia część. Jego drugie ucho. O, ale bucik już zamszony. <laughs> No, ładny syf. Tu jakiś... Co to jest? Jakaś kość. Nie. Ciężko powiedzieć. Mam pompkę od roweru. Już kiedyś złowiłem też jedną. Także kolejna do kolekcji. Pompka, tutaj kładziemy. Robimy sobie bazę. O, a to też jest... No tu Arek złowił taki pręt. Drucik i to też jest metalowe. W środku, oblekane. Spójrzcie na to. Co to jest? Jakaś stopa tu wystaje. <laughs> Patrz. <laughs> Ale creepy. O kurde, druga stopa jest. Yeti. <laughs> O kurde. Jakaś małpa. <laughs> Kojarzę takie zabawki z lat 80. Ale potwór. Czy to jest wodnik szuwarek? Znaleźliśmy go. Siedź se tu, małpo. Chyba mamy tu znak drogowy. No jasne.
Jaki znak?
Jaki wielki.
Pomarańczowy.
No nie wiem co to jest.
Z góry pomarańczowy jest, to jest chyba ten. Czerwona obrącz dookoła. I biały jest chyba.
Może masz tu jakiś zakaz wjazdu chyba.
No.
<laughs> No nieźle. Bateria stara.
Dobra.
Kabel.
Od jakiejś drukarki może, albo innego urządzenia. Ale tą buteleczkę Arek trafił zarąbistą. Piękno, taka okrągła jak bańka. Mega.
Myślałem, że to bombka na początku.
No. Fajne. Jak od perfumów jakiś pewnie. Czyli taki fragment tutaj już od pieca. Chłopaki kiedyś zostawili na brzegu i odpłynął. A reszta pieca, idziemy tam do niego, tak?
Mhm. Tak.
Zobaczymy, co tam dalej. Ale dzisiaj to zabierzemy.
On tam za rogiem może być.
Już nie odpłynie. To może też od tego pieca kawałek. O! Kolejny fragment. Jakiś piekarnik był chyba. Może kuchenka.
Nie, jestem tutaj za rogiem jest prawie.
Okej.
Ale. Bo on był odkryty wtedy, wiesz?
Mhm. No tu się na nim zaczęło zatrzymywać.
Mhm. No dlaczego odkopali wtedy?
Aha.
Widzisz, patrz, te drzwiczka by porywali.
O. To trzeba by, tak jak mówiłeś, jakimś ciągnikiem tu przyjechać.
Mówię właśnie.
No.
Mam kłada, ale kładem to nie zjadę.
Nie, nie, nie. A to taka blacha jest.
No wiem, ale on jest... Do spodu on jest taki ten, duży nawet. Bo on tu już 10 lat leży, jak nie wiem.
No. Aha, aha. No. Nie ma szans.
Tylko coś tak...
I nam, naszym oczom ukazuje się tutaj jakaś mała kanka. Fajna. No i fajnie. Takie kanki w całości na pchlim targu to nawet 50 zł są warte. Ła! Taki do powieszenia, ale powiem ci, że jest w dobrym stanie nawet.
No.
To się zahaczyło o jakieś nitki tu, żyłki.
Jeszcze jakiś tak...
O. Ha! Ale fancik.
Ładny.
Ej, jego da się jeszcze, powiem ci,
Restaurować?
odnowić, tak. O, chociaż tu pęknięty jest. Ale to nic.
A, to coś jest, weźmie tym. Weźmie się, zespawa na...
No, ładny. Wieszak na kwiatki. Luks. No i już wróciliśmy do miejsca, skąd przyszliśmy, czyli tędy. Jeszcze mamy jeden zrzut tam po drodze.
Taka blaszka zrobiona.
I blaszka jeszcze, tak. I jeszcze blaszka. Bardzo fajnie idzie nam. I lecimy teraz w drugą stronę. No, to opłukajmy trochę z tego. Wytarga właśnie Arek blachę. Patrzcie, jak tutaj płytko, sucho jest. Nieźle. No i dobra, i jest pierwszy fancik. Z drugiej strony.
No ładnie,
O, jest. No. Pięknie.
biały znowu.
Jest garnek. Jest garnek, jest łowienie. Do wiadera. Luks. Już przeszliśmy kawał drogi. Taki zakupy, można powiedzieć, rzeczne. No, fajnie można sobie odpocząć, zrelaksować się w nowym miejscu, trochę ruszyć. Powiem wam szczerze, że wczoraj w domu dużo siedziałem. No, nosiło mnie już, chciałem gdzieś iść, <laughs> chciałem coś zrobić. Poszedłem gdzieś nawet do jakiejś piaskownicy, tam kretem, <laughs> szukałem monet. Nic nie znalazłem oczywiście. No, w środku dnia <laughs> ludzi było dużo. No, ale wystarczy, że pojadę w takie miejsce i już uspokajam się. Piękne. O, jeżynki można pojeść. Tutaj taki wodospad jest. No też można przejechać na rowerze, czy przejść taki mostek.
Tutaj pan sobie bierze wodę i podlewa grządki tam są.
A no właśnie. I idziemy trochę teraz lądem przez las do miejsca, gdzie powinien być złom. Także bądźcie z nami. No i dobra, i wracamy do wody. Czy ja dobrze widzę, proszę państwa?
A już wiem.
Nie wierzę. <laughs> Słuchaj, marzyłem o tym, żeby znaleźć. To jest kałamarz. Taki w kształcie stopki. Nie wierzę po prostu. To było moje marzenie chyba z miesiąc temu, czy dwa, jak znalazłem tamten, to znalazłem jeszcze taki pęknięty. Ła, chłopie. Tutaj jest trochę uszczerbiony, no ale niesamowite po prostu. Zaraz go umyjemy. Czy ja dobrze widzę? <laughs> O nie. <laughs> Przepiękny. No, Alex, spełniło się moje marzenie po prostu.
Aha, to dobrze.
Ale super. Chciałem znaleźć taki kałamarz. Właśnie.
Ładnie, nie przeniesiony nawet.
No tutaj troszeczkę niestety ukruszony jest, ale to nic. Bo ostatnio znalazłem, to nie miał tutaj tej górnej powierzchni.
Aha.
To był zniszczony już totalnie.
Na oko pan.
A, przepiękny fant. O, aż odżyłem. <laughs> Aż odżyłem. Tutaj ma takie nierówności. One takie są dmuchane. Znaczy nie, tu jest chyba odlew jednak, bo jest ta kreska. Ale mimo wszystko, no stare szkło ma takie bańki powietrza. Mega. Mega.
Od jakiegoś tego.
Jakieś krowy pewnie.
Farmy, coś takiego. Coś tu mamy. Nagrywasz?
Nagrywam.
Tu mamy tutaj kawałek garnka.
Tak.
Jakieś fajne te dziurki są.
O.
Tego trzeba będzie odkopać.
Bo to chyba był czajnik, proszę ciebie.
Aha.
Czajnik.
Dziurki miał właśnie te dziurki.
Kabel. Z miedziuchą czy bez?
Nie wziąłem łopaty, ale robimy to jakoś.
Wytargamy jakoś?
Tak, tylko będą ten. Nie wziąłem łopaty, ale powinniśmy dać radę. Obkopę trochę.
O kurde.
No, mówię właśnie, że.
Udało nam się wytargać to wiadro. Ja. No to taki był chyba do wyparzania ubrań.
Albo na
Albo
węgiel może.
takie duże wiadro, duże wiadro. Ale gumiok. Ła, ale porządny. Porządny gumiak był. Tu od gospodarza, a tutaj od gospodyni jeszcze. Taki na obcasie kozak. Czerwony. Nie wiem, czy tu żyrandol jakiś mam, czy co.
A nie wiem, my to chyba też szukałem też taki ciągle.
Ach, jaki żyrandol, niesamowite.
Ładny.
<laughs> Ładny był, ceramiczny taki.
Ładny.
O kurczę.
Nietypowy jakiś. A ładne, patrz jak się umyły te.
Piękny. Te klosze takie piękne ma.
Tu mamy coś fajnego.
Tutaj dwóch nie ma. No wziął ktoś taki żyrandol, wywalił. A ja ci powiem coś ciekawego. Że to chyba będzie mosiądz.
Miedź czy?
A nie, łapie. Często mosiężne robili też. Nie tym razem.
Tam mamy kubek.
Niestety. To był kubek.
Mhm. Dobra.
Zbliżamy się do zamku Gargamela. Gargamel podobno wyrzuca złom do wody. Przekonamy się, czy coś nawyrzucał w tym roku. Bo w tamtym roku podobno było dużo złomu.
Widzę chyba nawet już ten magnes.
Co, już coś jest?
Mi się wydaje, że już widzę te jego skręty takiego.
Ja już rurkę złapałem właśnie na oko.
No widzisz, mówię. Mówię.
Jest rurka. Gaz rurka, dekielek. To dopiero początek.
Mamy rurkę i tutaj widać pełno tych wkrętów, gwoździ.
A, faktycznie,
Mówię, no tutaj wiaderkami.
jak rzucę tak magnes tu.
No my tak robili z godzinę to wstawi.
O Boże. No to jest ładnie. Tak, w jednym miejscu i wychodzą cały czas. Cały czas wychodzą rupiecie. A jeszcze nie pokazałem wcześniej wam. Znaczy pokazałem, ale taki mały. I tutaj taki fajny przecinaczek. To można odratować jeszcze.
Łożysko.
O, jest łożysko.
Tak jak mówiłem.
Tu ma być dużo łożysk podobno. No to zobaczymy. <laughs> O, proszę Państwa, piękna szufla nam wychodzi. Trochę obgryziona, ale jest. Tak, to jakiś silniczek był, ale nie ma miedziuchy w środku.
Tak, no.
I dwa zawiasy.
I tu jest, to ci mówiłem.
A, i ten, tak, ciężarek do koła, do obciążenia, do wyważenia.
FR. Śrubki.
Że potwierdziło się, pan Gargamel wyrzuca nadal złom.
A, fajne, patrz.
Albo wyrzucał kiedyś przynajmniej.
Patrz, kluczyk.
O, proszę mi tu przypiąć.
Masz go.
<laughs> O, jest kluczyk jeszcze.
A to drugi. Trzeci.
Od szafy.
Patrz.
Tyle kluczyków nacapałeś? O, to jest od samochodu.
Mhm. Tu już to nie jest.
Od ciągnika też miałem taki podobny. No.
Takie, to jest mechanik, to rzeczy mechaniczne.
No to, no tak, tak. O, mamy jakiś fragment od, chyba zamknięcie od okna. I kolejne dziabongi. O, wielki gwóźdź, no. I zawias, no, ładnie.
Zawias.
A ja mam łańcuch. Porządny łańcuch. Takie coś mam. Nie wiem. Czy tam miedziucha w środku siedzi? I zawiasik. A to co to jest? Arek złowił? Może widzowie będą wiedzieli. I mamy teraz taki ciężarek tym razem. Spójrzcie, jaka piękna stara jabłonka. Musiałem do niej podejść. Takie jabłka, no jeszcze nie dojrzałe, ale ugryźć można raz. Poszliśmy jeszcze nad rzekę poszukać kilofa, który był złowiony przez Arka w tamtym roku. Równo rok temu, w sierpniu. Gdzieś na brzegu powinien leżeć. Natomiast tutaj, o, mam fancik na oko.
O, piasta od motocykla. Zarąbisty fant. I to nie wiem, czy to nie jest aluminiowe. Możliwe. To. No nie, łapie trochę magnes, ale chyba tu w środku. A tu nie łapie. Mega. No mamy pokrywkę od garnka bez uchwytu. Co ciekawe. Pół horseshoe. <laughs> Na oko w wyschniętej rzece tłok aluminiowy leży sobie z dziurą.
Z dziurą.
Rzeka tutaj wyschnięta, tylko płynie tu kawałek. Patrzcie na takie płytki. O, to jest zasuwka od pieca. Ale patrz, tutaj to coś jeszcze jest. <laughs> No, od pieca też. Kilofa nie znaleźliśmy, ale parę fancików wpadło, więc nie jest źle. Jedziemy wózkiem po złom. Będzie nam łatwiej niż to nosić wszystko. No ja już będę jechał. Także dzięki Arek, Żółwik.
Dzięki, że przyjechałeś.
Super wypad. No i widzimy się jeszcze na pewno. Albo ja przyjadę do ciebie, albo ty do mnie. Także ja lecę dalej. Jest taki most. No i nie mogę się powstrzymać. Muszę sprawdzić, czy coś jest pod tym mostem. Także zajdę tutaj na chwilę. W drodze powrotnej może jeszcze jakiś złomik wpadnie. Mam pierwszy fant. Uuu, ale pręt taki gruby. Ha, to niezły fancik jak na początek. O, widzę tutaj mega złom, ale nie do ruszenia. Wpadła jakaś płytka, taki mały batonik. Zawsze coś. Takie bydle. Nie wiem, co to jest, chyba jakiś wytop z huty i pręt. I tutaj coś jeszcze jest chyba. Dobrze mi się wydaje. Aha. Jakiś beton. O kurde bele.
Beton. Chciałbym się z wami pożegnać. Już nie będę robił podsumowania tradycyjnego. Także dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że taki film z podróży podobał wam się. Złomu nawpadało. Najlepszy fant to oczywiście kałamarz. Marzyłem o takim i wymarzyłem. To jest coś niesamowitego. Tak to myśląc sobie to no co, jak pomyślę, że chciałbym teraz znaleźć, nie wiem, złoty pierścionek, to znajdę złoty pierścionek? Oby tak było! No nic, życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. No, jestem w galerii Tuchowskiej i będę jadł kebabika. Kebab Efes. Także smacznego wam życzę. Efezik. Kebab. Ciekawe, czy byli w Efezie. Ja byłem.